Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, a w dzisiejszym fascynującym materiale zagramy sobie, moi kochani, tylko i wyłącznie nową kosą, którą dostaliśmy od widza, od Zidana, a zagramy sobie, moi kochani, z widzami na Sandstone, tylko i wyłącznie kosa. Zobaczymy, który skład będzie lepszy, a skład, jak pewnie widzicie, <laughs> takie oto osoby mnie już tutaj widzu zabił. Ja was, moi kochani, zapraszam do materiału, zostawcie łapkę w górę dla widzów, jeśli chcecie występować w odcinkach, bijcie na Discorda albo bądźcie aktywni na Instagramie. Zapraszam was do materiału, lecimy z tym filmem. Dobra, a więc widzowie, jak pewnie widzicie, każdy tutaj praktycznie ma same granaty. Dlaczego, Habi? Dlatego, moi kochani, że tutaj tylko i wyłącznie będziemy mogli grać tylko i wyłącznie granatami wraz z kosą. To jest super materiał i wydaje mi się, że taki powinno być więcej na kanale. Jeśli też tak uważasz, widzu, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, chcemy więcej. A ja, kochani, tutaj lecę, kurczę, po fragi. Słyszycie, nejdy, kurczę, się sypią, trzeba sprawdzać każdy... O kurde, mam już gościa. Chodź tutaj. No i mnie porobił! A już miałem normalnie z nim lecieć takie bailando. No i sam widzu został. Kartman, musisz, widzu, lepszy jesteś, dawaj go. Dawaj go, widzu. No lepszy. <laughs> Dobra, druga runda przed nami. Paka już w ogóle na bombsite yy, B ciśnie, a tutaj chłop co fragi w ogóle robi. Jezu, Baruś, za mocny. Trzymaj najzicha. Leży paka, widzowie, jest git. Nie! <laughs> Patyczak mnie porobił z kosy. No ten, ten materiał będzie na pewno ciekawy, zabawny i nie tylko. Będę musiał tutaj, kurczę, bardzo mocno granatami lecieć z widzami. No cóż, widzowie, lecimy z nimi, nie ma to tamto. U nas fragi tylko ma Damiano i w sumie to ja. <laughs> No i tak naprawdę tyle. Dobra, fleszuję jak na normalnym meczu i lecę na kosę, widzowie. Let's go! Chłop dostał biało, nie wie, co się dzieje. Podjeżdżam typa. Spalę go zaraz. Pal się, chłopie.
Okej.
No dawaj, dawaj, typie. Dawaj, no. Mam ich na plecach, widzowie, lecę. No nie! Baruś mnie porobił. Pako, elegancko. Nie no, widać, że tutaj widzu z nożem do masła elegancko sobie radzi na bombsite B. No takich powinno być więcej, no talerzyk też z kosą do masła, widzowie. Ale widzicie, że ta kosa do masła jakaś chyba dłuższa jest. Kolego, masz plecy! Idzie plecy! Odwróć się! Klasa! I ostatni patyczak został. Ale tam chłopaki, chłopaki robią, chłopaki robią, no.
Dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
No da, dawaj, Pako. Chłopco palaka wszedł normalnie. A przy okazji, widzowie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to lepiej to zróbcie, ponieważ lecimy po dwadzieścia dwa tysiące subskrypcji. No i mam taką nadzieję, że będzie fajny special na tą okazję, no przynajmniej się staram. Plecy masz, stary, odwróć się.
Klasa, Paco, pierwsza runda, lecimy, let's go, do this. Dobra, teraz się trzeba obudzić. Moi kochani, teraz będzie przebudzenie, normalnie przełamanie będzie, bo przegrywamy dwa do jednego. Ja to się chyba muszę chyba skampić w jakiejś niesamowitej miejscówce, bo oni tego nie sprawdzą po prostu, nie? Tak mi się po prostu wydaje. Ale dobra, lecimy na B. <laughs> Mówiłem o jakiejś kamperce czy coś, a tutaj lecę na bombsite B.
Macie tą kolkę jeszcze?
Dobra, nejdzik. Ojejku. Chodź tutaj, kumplu. Ajajaj, bliziutko było, żeby go porobić. Dobra, tutaj chłopak jest. A, moi kochani, bomba zaplantowana na bombsite A. Dobra, to trzeba odbijać w sumie. Tutaj mamy oczywiście defuzika. Ogólnie gramy też na defuzie, więc taka tutaj ciekawostka, nie? Dobra, chłop tam poszedł. To masz palaka, kumplu. Żebyś nie przebiegł. Chłop na balkonie gra.
Hello, motherfucker.
Dobra, ma, masz biało, stary. Widzowie, na raz. Defuję to na raz. Let's go! Kosa jedna, kosa druga. Druga, let's go, do this. Ale porobił, nie no, Habi, kunszt. Kunszt normalnie, widać doświadczenie w standoffie. Nie no, poleciałem tak, tam normalnie jak, nie wiem, Bear Grylls w dżungli, nie? Tak o, lecę, pu, pu, pu. I normalnie chłopa nie ma. Ostatnio właśnie, jak byłem w Katowicach na Śląsku, to widzowie, ja w sklepie jestem, a tam chłop mówi: Holina, tu wodów nie ma, wodów tu nie ma. Jakich wodów nie ma, nie? O co chodzi? Dobra, nie udało się. Dobra, chodź tutaj, widzu. Chłop co ucieka. Normalnie na bombsite. Leży chłop. To jest elegancko. No i ogólnie, moi drodzy, to miałem zrobić taki normalny odcinek, tak jak na przykład zazwyczaj, ale iż, że to, moi drodzy, taka okazja i tam niektórzy pisali też w, w, mate-, w tych w pomysłach na odcinek, że to może być to. Dobra, ma biało, bo elegancko, widzowie. No to niektórzy tam pisali właśnie w materia-, w komentarzach, że taki odcinek by się przydał, że tylko i wyłącznie kosa z widzami i w ogóle coś takiego. Więc pomyślałem, dobra, no to w sumie dla was połączę taki materiał i zrobię e, nową koską tylko z widzami, na przykład na Sandstone, nie? No i to jest ultra kozak, ultra kozak. Mi się, ja ogólnie się bardzo cieszę, nie? Muszę jeszcze taką ładną miniaturkę zrobić dla was, żeby, żeby wszystko fajnie się działo. Bum talala. O kurde bele, chłopie, normalny jesteś? Co, co to było, kurde? Chłopaki! Trzymaj koskę, wariacie. Chodź tutaj! Nie, i mnie porobił Baruś. Patrzcie, no chłop nieświadomy. No i nie, po co tego palaka żeś rzucił? Damiano. Patrzcie, normalnie jak na Igrzyskach Śmierci. O, dawaj go tam. Damian, jesteś lepszy, dawaj. Damian, dwa fragi masz. Grasz pewnie na dwa palce, ale kurde, no to cię tutaj, kurczę, no je, jednak zrzuciło z tego tempa, bo już fajnie tam było, rzuciłeś se palaka pod nogi rywala, ale wydaje mi się, że to tak No, nie musiałeś. Ogólnie gramy do dziesięciu, widzowie, więc będzie długi odcinek, mam nadzieję, i będzie ciekawie. A przy okazji jeszcze chyba na tym weekendzie, nie, w sumie nie na tym weekendzie, ale w poniedziałek coś takiego to wam wrzucę, moi kochani, opening, bo zrobiłem już opening specjalnie dla was. O kurde, o kurde, ile tutaj chłopów jest. Aha, to ja rzuciłem nejda, zmarnowałem nejdzisza. Dobra, chłop tam, mam nadzieję, że się sp- no, chłop się nie spalił.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Leży! Elegancko, ta taktyka na Habiego zrobiona. Taktyka na zgredka normalnie, widzowie. Baruś, słuchaj, ja tam muszę lecieć po te fragi, muszę cię dogonić. Chyba że jesteś mistrzem niesamowitej kosy. A widzowie, jeszcze dzisiaj was zapraszam na streamka, bo zapomniałem powiedzieć, dzisiaj o dziewiętnastej będzie ładny streamek, fajny streamek, będziemy się fajnie bawić w ogóle, więc no zapraszam was, nie? Bo fajnie będzie, kurka wodna. Nie no, Kartman, nie możesz przegrać tego pojedynku. Jesteś lepszy.
Żegnaj, adios.
Mam taktykę na nich. Mam taktykę. Lecę na bombsite A. Dorzucę tutaj takiego fleszyka. Boa boa.
No, jakieś pytanie jeszcze?
Flash boa boa. Tego jeszcze nie znaliście, widzowie. I lecę z tym. Rzucam nejdzika. Rzucam palaka, dobra. Essa kumplu. Mnie już tutaj nie ma, zwijam manaty. Tutaj też kolegi nie ma. W sumie lecę po nich, widzowie. Elo, byku. Hello, do this. Mamy fle- O, co to w ogóle Kartman co zrobił? Wariacie! Jakżeś porobił? Plan był dobry, widzowie, więc lepiej go teraz zrobić jeszcze raz. Więc tak, moi kochani, fleszyk boa boa, lecimy. Palak poleciał, nejdzik leci, palak leci, proszę bardzo. I co? I co, będziemy się bić? No i przegrałem, moi kochani, na Barusia. Nie no, Baruś jest za mocny. No widzu, to jest, kurwa, nie wiem, jakaś chyba potęga kosy. Ty, co porobił Damiano? Damian, plecy masz, byku! Byku, dawaj go! Jest twój! Wygrasz kolejną rundę dla nas, tak jest! Brawo, Damiano! Damiano wcześniej zrobił jakieś niesamowite rzeczy. Normalnie typa w, w plecy nie zabił, a teraz normalnie se poleciał. Aż talerzyk mu nice napisał. Nie no, Damiano, jesteś wielki.
Nice.
A, biało dostałem, kurka woda, nic nie widzę. O, zabiłem chłopa! Tak jest! Lecimy, widzowie! Let's go! Chłopie, chłopie, gdzie jesteś? O kurka wodna. Dobra, to ja uciekam w sumie. Eee, palę się, palę się, uaa, boli.
Chłopie, ty się zastanów.
Tutaj nikogo nie ma, dobra, bo tutaj trzeba każdy kąt sprawdzać, widzowie, dobra, chłopie. No kurde, za późno dałem tego palaka. <laughs> Ajajaj. Dobra, le leży jeden. Defuj tam pakę, byku.
Jak oni podajdą, no to po co tutaj takie rzeczy? Ty, ale chłop tam w ogóle nejdziora zebrał na czachę. Patrzcie w ogóle i palaków tutaj się pali. Co jest w ogóle grane? Spal się, kumplu. Dobra, Essa, mnie nie ma. Aj, Baruś, jesteś totalnym psycholem. sześćdziesiąt mniej dostał. <laughs> Chłopco w ogóle palaki rzuca pod siebie, nie wiadomo gdzie. Dobra, to fleszyk leci taki. Moi kochani, ja tutaj gram, jakbym grał z karabinu, nie? A to tak się nie powinno chyba grać. Trzymaj najdzisza. Palaka. Ty jeszcze biało chłop rzuca. Dobra. Leży. W końcu, kurde, porobiłem widza. Leży kolejny widzu. Chodź tutaj. No Baruś, jesteś psycholem. Jak ty to, stary, robisz?
Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pani.
Paco to wygra, bo jest ze mną w teamie, sto procent widzowie. Wygrywamy ten meczyk tako. No chłopco kutabani. Jaki nejcik w ogóle. Paco, skąd taki znasz? Normalnie rzuca maczetami po sandzie. Chłopa co porobił tutaj? Złożył się jak krzesło z Ikei. Bo ja tutaj nikogo nie widzę. A to, to, to niedobrze.
No hejka, co tam się z tobą dzieje?
Chodź tutaj, gangsterze. Biegnę. Biegnę w smołka, widzowie. Nic nie widzę. Dobra, ja go tutaj coveruję. Nice! Widzowie, dzięki mnie ugrał rundę, widzu. Jeszcze chodź tutaj, gość, no nie! <laughs> No i co się w ogóle stanęło? Ale widzieliście? Dzięki mnie ugrał rundę. Rzuciłem smoka pod jego girę i normalnie udało mu się zdefować. Nie wiem, pewnie miał z pięć H P. No niesamowita runda. W ogóle ja tam widzę, że chłop się, chłop się zaczyna palić, więc robię normalnie bum talala jak strażak, wyciągam węża, znaczy smoka z mojej kieszeni. No i lecę z tematem. Nie no, klasa, biorę palaka. To się widzowie przydaje. To, to się przydaje i to oddaję. Ty, normalnie Rambusa byśmy zrobili z Cartmanem. Ale to i tak, moi drodzy, nic nie zmieni, ponieważ Habi tutaj powinien wygrać ze swoją ekipą. Paco na czele. Cartman pięć fragów, ale to jest wariat. No ja wam mówię, no. Do ilu gramy? Do dziesięciu, byku. Dobra, fleszuję tam. Zobaczę, jak tam situation.
To od mida zawsze może iść chłop. No i idzie. Palaka mu dali. Zaraz się chłop spali normalnie. Ty paka na B! Co za psychol! O kurwa, mam plecy. Ty, zabiłem chłopa na biało! Co jest grane w ogóle? Jeszcze widza, który robi dwadzieścia sześć fragów. Ale essa, widzowie.
Two hours later.
Nie, nie! Widzowie! Klasa! Wszystko idzie zgodnie z planem. O kurde! Chodź tutaj, widzu! Chodź tutaj! Gagatku ty! Dobra, idę mu pomóc, widzowie, to kurczę, trzeba wygrać tą rundę. No, co to było, talerzyk? Co to było? Chłop normalnie skoczył mu na, na twarz i normalnie tak, wiecie, takim fatality mocnym. No nie, no chłop niemożliwy jest. Co za w ogóle typo. X D. Czekajcie, no to w sumie zrobimy tak. To będzie calculated. Prawie, prawie calculated. O, calculated jednak. No i mamy plecy, widzowie. Brawo, widzu, kurka wodna jeszcze. Dzięki tobie zgarnąłem jakieś tam nejdy. Tak jest! Tak jest, zabiliśmy, kurde, najmocniejszego w enemy. Essa. Czekaj, tutaj, tutaj trzeba sprawdzić, czy tutaj nikogo nie ma. Dobra, możemy wbijać. Damy palaka. Chłop, co w ogóle tam skacze, bije się, ucieka. Ej, nie, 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 tak nie można, widzowie. Tutaj trzeba zrobić fragi. No nie! Chodź tutaj. Dobra, rzucam. Brawo, Cartman! Lecimy, let's go! No i w takim oto wypadku, widzowie, wygrywamy na widzów dziesięć do siedmiu na same kosy. Ja wam bardzo dziękuję za ten materiał. Trzymajcie się, jeśli chcecie więcej materiałów, dajcie znać w komentarzu. I hejka.